Nazywam się Mateusz Latacz. Chciałbym omówić bardzo ważny problem, mianowicie zaburzenia w obrębie stawu skroniowo-żuchwowego. Ten problem pojawia się coraz częściej u pacjentów, którzy zgłaszają się do naszej przychodni. Braki zębowe, nawet pojedyncze, czy źle wykonana praca protetyczna, złe wypełnienie, czy skrzywy zgryz mogą doprowadzić do zgrzytania bądź też zaciskania zębów. To zaś przenosi się na nieprawidłową pracę stawu skroniowo-żuchwowego, który jest najbardziej skomplikowanym stawem w obrębie naszego ciała. Ta nieprawidłowa praca może doprowadzić do trzasków, do nieprawidłowych przemieszczeń w obrębie stawu skroniowo-żuchwowego, czy też bólów. Często pacjenci, którzy się do nas zgłaszają, podają, że mają precyzyjny ból właśnie w obrębie stawu, bądź też rozlany, związany z nieprawidłowym napięciem mięśni twarzoczaszki, czy też migrenami, które są stwierdzone wcześniej jako migreny idiopatyczne, czyli niewiadomego pochodzenia i gdzieś pacjenci na samym końcu trafiają do stomatologa. Dlatego bardzo ważne jest, żeby pamiętać, że nawet pojedynczy brak zębowy może doprowadzić do zaburzeń w obrębie stawu. Jeżeli mamy źle ułożone zęby, bądź braki zębowe, czy też źle wykonane wypełnienia w zębach, pojawiają się tak, tak zwane przeszkody zwarciowe. One uniemożliwiają prawidłowe zagryzanie. Mózg chce wyeliminować te przeszkody zwarciowe po to, żeby wszystkie zęby się połączyły. Dlatego zaczynamy zgrzytać. To zaś powoduje nieprawidłową pracę stawu skroniowo-żuchwowego, napięcia w obrębie mięśni oraz zaburzenia w układzie stomatognatycznym. Te zaburzenia często przenoszą się na postawę ciała oraz patologię w obrębie kręgosłupa, jak na przykład dyskopatia. Bardzo ważne jest podjęcie odpowiednich kroków, jak rehabilitacja układu żucia. Jeżeli proces patologiczny jest zaawansowany, zaczynamy od rehabilitacji stawu poprzez szynoterapię i kierowanie naszych pacjentów do współpracującego z nami fizjoterapeuty. Jeżeli przywrócimy prawidłową pracę stawu skroniowo-żuchwowego, zaczynamy rehabilitować zgryz poprzez odpowiednie odbudowy protetyczne jak korony, mosty, nakłady, wymiana wypełnień, czy też odbudowa braków zębowych implantami. Ważnym aspektem, o którym należy wspomnieć, jest niewielka grupa pacjentów. Według badań jest to osiem procent pacjentów, którzy zgrzytają. Są to tak zwani bruksiści. Więc bruksizm to jest zaburzenie neurologiczne, którego nie wyleczymy. Możemy tylko i wyłącznie zabezpieczyć zęby przed dalszym ścieraniem, używając nakładki ochronne. Tak naprawdę pozwalamy bruksistom zgrzytać w nocy, ale chronimy zęby przed postępującą degradacją.
Jeżeli pacjent zgłasza się z takimi problemami do naszej przychodni, zaczynamy od badania mięśni, ruchomości stawu skroniowo-żuchwowego, ruchomości szyjnego odcinka kręgosłupa. Badamy postawę ciała i zbieramy odpowiedni wywiad. Następnie kierujemy pacjenta na rezonans magnetyczny w celu uwidocznienia patologii, patologii w obrębie stawu skroniowo-żuchwowego. Kierujemy również do naszego fizjoterapeuty celem rozluźnienia mięśni twarzoczaszki. Już sama wizyta u fizjoterapeuty przynosi pacjentom ogromną ulgę, natomiast musi być połączona z szynoterapią, żeby efekt był trwały. Jeżeli ustabilizujemy sytuację w stawie skroniowo-żuchwowym, zaczynamy przywracać prawidłowe funkcje zgryzowe odpowiednimi odbudowami protetycznymi, wymianą wypełnień czy odzyskaniem zębów w postaci implantów.